Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym nagraniu pragnę przedstawić msze święte, jakie zostały zamówione z okazji pogrzebu Władysława Deszcza, a więc Gregoriankę oraz intencje, które nie weszły do Gregorianki.
Niech zamykają serc, pragnienia nadszedł czas.
Gdy Chrystus puka do drzwi, może ostatni raz. Nie zamykajmy serc, zbawienia nadszedł czas. Gdy Chrystus puka do drzwi, może ostatni raz. Nie zamykajmy serc, zbawienia nadszedł czas. Gdy Chrystus puka do drzwi, może ostatni raz. Może ostatni raz. Może ostatni raz.
Gregorianka za świętej pamięci Władysława Deszcz. Będą sprawowane w terminie 21 kwietnia do 20 maja 2025. Msze święte sprawuje ksiądz prałat Ryszard Banach. Miejsce: kaplica w domu opieki dla księży emerytów. Adres: Pszenna 7, 33 101 Tarnów. Telefon 14 626 75 76. Do księdza prałata Ryszarda komórkowy, prywatny 573 910 240. A teraz od kogo weszły intencje do Gregorianki? Pierwsze od chrześnicy Ewy, 21 kwiecień 2025 o godzinie 7:30, to będzie w poniedziałek. Druga msza święta od Doroty Marcina Mądrzyk z rodziną 22 kwietnia 2025, godzina 7:30 we wtorek. Od brata Franka i bratowej Ireny 23 kwietnia 2025, godzina 7:30, środa.
I podobnie pozostałe msze święte codziennie będą sprawowane o godzinie 7:30. A więc od chrześnicy Małgorzaty z rodziną, to jest czwarta intencja, 24 kwietnia w czwartek przypada. Piąta od Krzysztofa z rodziną, 25 kwietnia, piątek. Od Zofii Bożek z rodziną, 26 kwietnia, w sobotę. Od Agnieszki i Marcina Dorosz z rodziną w niedzielę 27 kwietnia. Ósma intencja od Barbary i Jana Dorosz, 28 kwiecień, poniedziałek. Od Ochotniczej Straży Pożarnej Skars, dziewiąta intencja, 29 kwietnia, we wtorek wypada. Dziesiąta intencja od Marcina Kaczmarczyka z rodziną, 30 kwiecień, w środę to wypada. Tu może jeszcze ustawię taki ogólny widok na te intencje. Dziesiąta intencja od Marcina Kaczmarczyka z rodziną, 30 kwietnia w środę. I następne już w maju, 1 maja od Doroty Roberta Śliwa z USA. Podobnie na 12 i 13, trzy intencje od Doroty i Roberta. Pierwszy wypada w czwartek, 2 maj w piątek, 3 maj w sobotę. 14 intencja od Zofii Śliwa z USA i 15 intencja od Zofii Śliwa z USA. To jest 4 i 5 maja w niedzielę i w poniedziałek. 16 intencja od Anity i Sylwestra Moryl, 6 maja we wtorek. 17 intencja od rodziny Jagłów z Biesiadek. To jest 7 maj w środę. 18 intencja od parafian z Biesiadek. To są trzy intencje, a więc 18, 19 i 20 intencja.
8, 9 i 10 maja, czyli czwartek, piątek i sobotę. Natomiast 21 intencja od siostry Danuty z mężem, to będzie 11 maja w niedzielę. Od siostrzeńca z rodziną 22 intencja i to jest 12 maja w poniedziałek. Od siostrzenicy z mężem 23 intencja 13 maja we wtorek. 24 intencja od rodziny Morawiec z Zapasternicza 14 maja w środę. 25 intencja od kuzyna Andrzeja 15 maja, to jest w czwartek. 26 intencja od rodziny Machałów z Biesiadek, to jest 16 maja, piątek. Od rodziny Kowalów z Wietrzychowic, to jest 17 maja w sobotę. 28 intencja od rodziny Czarny z Krakowa, 18 maja w niedzielę. 29 intencja od Karoliny i Damiana Morawiec. Poniedziałek 19 maja i ostatnia intencja 30 od sąsiadki Natalii Broda, 20 maj we wtorek. To jest Gregorianka. Na chwilę przerywnik, melodia.
Stań krzyż, podnieś skał, symbol hańby, cierpienia moc. Ten światło krzyż, gdzie mój Zbawca i Mistrz, Z pracą się oddał do rąk. Moja łaskawie tej krzyż i ratunek ludzkości jest tam. Niech do niego.
Adres i miejsce sprawowania mszy świętej oraz data, a także godzina sprawowania mszy świętej niech będą pomocą do wspólnej modlitwy. Także można i na odległość się łączyć, znając terminy i miejsce. I możemy się wspólnie modlić w ten sposób za zmarłym Władysławem w każdy dzień, kiedy jest msza święta. W imieniu rodzeństwa Franciszka i Danuty oraz dzieci Anny i Radka składam serdeczne Bóg zapłać wszystkim krewnym, znajomym i przyjaciołom Władka za modlitwę, za ofiarowane msze święte oraz wyrazy pamięci. Dziękujemy. Ksiądz Roman i krewni. Szczególne podziękowanie dla księdza proboszcza Wiesława za zorganizowanie Gregorianki, służby liturgicznej, za wieloletnią posługę bratu Władkowi. Opiekującym się posługą na cmentarzu także za rozliczne formy modlitwy, pomocy duchowej, jak i pomocy w zorganizowaniu pogrzebu. Bóg zapłać za poświęcony czas i wysiłek. Dziękujemy strażakom za wyrazy solidarności z Władkiem w czasie służby, w czasie choroby, nie tylko za życia, ale i w czasie pogrzebu. Bóg zapłać. Zarządowi gminy Gręboszów i opiekunom domu strażaka w Ujściu Jezuickim za zezwolenie na zorganizowanie spotkania przy stole po pogrzebie. Bóg zapłać. Dziękujemy bardzo. I jeszcze za chwilę podam intencje, które nie weszły do Gregorianki.
Przepraszam za tą długą chwilę, ale gdzieś mi się tu rozłączyło połączenie. Dlatego przechodzę już bezpośrednio, bez przerywnika muzycznego, do podania pozostałych intencji. Tutaj podświetlenie jest, a ja będę czytał na głos. Intencje, które nie weszły do Gregorianki. Jest ich 31. Pierwsza od córki Ani z rodziną, ta była odprawiona w siódmy dzień po śmierci. W parafii Gręboszów. Druga od syna Radosława w siódmy dzień po śmierci. Parafia Gręboszów, również 30 dzień po śmierci. Trzecia od rodziny Kołodziejów. Czwarta od Rady Parafialnej, piąta od Zofii i Wiesława Wójtowicz, szósta od rodziny Gawłów z Kars, siódma od Marty i Pawła Skowron z synkiem, ósma od rodziny Skowronów, dziewiąta od sąsiadów Romana Kaczmarczyk z rodziną, dziesiąta od sąsiadów rodziny Kowalów, 11. od sąsiadów Dudków, 12. od Ochotniczej Straży Pożarnej Ujście Jezuickie, 13. od sąsiadów Kowalów i Wcisłów, 14. od Stefanii Deszcz, 15. od Henryka i Marii Deszcz z rodziną, 16. od rodziny Szczechurów, 17. od Marty i Zbigniewa Skalak z rodziną, 18. od Marii i Zofii Szczawińskich, 19. od Stanisławy i Feliksa Niedźwiadek, 20. od Czesława Kaczmarczyka, 21. intencja od Heleny Nowak, 22. od Mariana Sambora, 23. od rodziny Kochanek i Kaczocha, 24. od rodziny Bugajskich, 25 od Wiesławy i Eugeniusza Borków, 26 od rodziny Pyrczak z Woli Gręboszowskiej, 27 od Marii i Krzysztofa Szarek z rodziną, 28 od rodziny Deszczów z Gręboszowa, 29 od sąsiadów Kowalskich, 30 od rodziny Kaczówka z Biskupic i 31 msza święta z ofiar złożonych na tacę. Jak zauważamy, te intencje, które nie weszły do Gregorianki, są przeważnie od mieszkańców parafii. Dlatego ksiądz proboszcz systematycznie będzie ogłaszał intencje ofiarodawców i terminy sprawowanych mszy świętych. Także będziemy mogli sami skorzystać ze mszy świętej, ale też i poinformować innych, także nawet i dalej zamieszkałych, czy za granicą zamieszkałych, żeby się łączyli duchowo razem z nami. 4 kwietnia w piątek o 18:00 to są jeszcze inne intencje za świętej pamięci Władysława Deszcz od Stanisławy i Walentego Hebda w Biesiadkach. 25 kwietnia, piątek o godzinie 18:00 za świętej pamięci Władysława Deszcza od rodziny Górszczak w Biesiadkach będzie sprawowana ta msza święta. 28 kwietnia w poniedziałek o 7:00 za świętej pamięci Władysława Deszcza od rodziny Sośnieckich. Również w Biesiadkach będę sprawował te msze święte. Tutaj również jeszcze przypomnienie podobne do poprzedniego, adres i miejsce sprawowania mszy świętej oraz data, a także godzina sprawowania mszy świętej, <clears throat> szczególnie gregoriańskich, <clears throat> niech będą pomocą do wspólnej modlitwy, także na odległość za zmarłym Władysławem. W imieniu rodzeństwa i Franciszka i Danuty oraz dzieci Anny i Radka składam serdeczne Bóg zapłać wszystkim krewnym, znajomym i przyjaciołom Władka za modlitwę za ofiarowane msze święte oraz wyrazy pamięci. Dziękujemy. Ksiądz Roman i krewni. Szczególne podziękowanie dla księdza proboszcza Wiesława za zorganizowanie Gregorianki i służby liturgicznej, za wieloraką posługę bratu Władkowi. Dziękuję też za pozostawienie części intencji do odprawienia w parafii, co ułatwi wzięcie udziału we mszach na miejscu.
Podejmującym się posługi na cmentarzu dziękujemy za liczne formy modlitwy, pomocy duchowej, jak i pomocy w zorganizowaniu pogrzebu. Bóg zapłać za poświęcony czas i wysiłek. Dziękujemy strażakom za wyrazy solidarności z Władkiem, kiedy mieszkał w Ujściu, w czasie służby, w straży, w czasie choroby, nie tylko za życia, ale i w czasie pogrzebu. Za pamięć modlitewną i zamówione msze święte strażakom z Ujścia i Kars Bóg zapłać, zarządowi gminy Gręboszów i opiekunom domu strażaka w Ujściu Jezuickim za zezwolenie na zorganizowanie spotkania przy stole po pogrzebie. Bóg zapłać. Dziękujemy. Tu szereg tych ogłoszeń powtórzyło się, tak jak przy tych mszach gregoriańskich, ale mówią, że powtórka jest matką zapamiętywania, żeby nie zapomnieć. To tyle. Serdecznie Wam dziękuję. Na razie nie mam tam uruchomionej melodii żadnej, ale się możemy pomodlić. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Specjalnie w liczbie mnogiej śpiewam, bo na pewno modląc się za Władka, pomodlicie się też i za innych przy okazji. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
I tu na koniec jeszcze stary dom, w którym Władysław się wychował jako dziecko do pełnoletności i samodzielności. Jeszcze raz wszystkim serdeczny Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imieniu Władka. Bóg zapłać.